Część druga.
Trzecia.
Ta trzcina coś nie będzie wtedy rosła.
No.
Widzisz?
To tylko dwie kratki będzie rosło.
Ej, weź do góry o jedną deskę. O jedną deskę!
Co?
Patrz! Weź do góry jedną deskę i jedną drabinkę.
A, dobra, to gdzie? Czekaj, ja pójdę.
Jedną deskę i jedną drabinkę przynajmniej do góry weź.
Okej. Oj,
Albo nie, czekaj, czekaj. A może na dole nie zrobimy farmy trzciny, tylko u góry.
nie.
Dawaj. Sadź tam pszenicę na dole, a ja tutaj trzcinę.
Co?
No powiedziałem ci, jaki jest plan, nie?
No dobra.
Rozwalaj tam trzcinę u dołu i posadź tam tylko pszenicę, a jak nie starczy pszenicy, to weź ten, to weź posadź na przykład arbuzy.
Próbuję jakoś to rozkminić. A co, mam tą pszenicę wszystką zebrać na ten?
No to co na polu jest, to zero, to zbierz.
Stąd?
Weź, bo te drzwi mnie bagują aż.
Mhm.
A co, 3, 4, 3 staki, 2, 4 staki znaczy się.
Wszystko chciałem stąd.
Miałbyś dać... Mówię, że masz dirta staka, oszuście.
Żal.
Ej, da się normalnie trzcinę, weź postaw trzcinę na przykład.
Nie da się.
A, bo trzeba wodę. To weź tam zrób motykę i sadź tam u dołu pszenicę. Daj tą trzcinę.
Masz.
O, dobrze, ale dobrze, że przynajmniej też nazbierać tyle lodów. Przynajmniej będzie.
No.
Ten jest mój stary. Teraz wypełniam. A, cholera. Zrobiłem to, czego nie trzeba. Okej.
Lat.
Uda ci się pszenicę na całe pole?
No.
A tutaj to co to? Co to ma być? E?
Co?
Zielone.
O. Już.
Rób to dokładnie. No co jest? A u dołu jest woda.
No, powinna być. Jest. Jest.
Dobra, jesteśmy po cięciu. Przepraszam was za to, ale miałem wtargnięcie.
Ja masz jeszcze tej pszenicy?
Nie. Zobacz, może w skrzynce te nasiona. A ja przy sobie mam 25 nasion.
Takich o, co ja mam?
No, na pszenicę. Chodź.
Daj.
I weź coś zrób z tymi drzwiami.
No co ja mam zrobić niby?
Przynajmniej tutaj blok postaw jakiś. W tych stronach.
Drewno. I u góry też.
No. Tutaj nic nie powinno. Tutaj to trzeba załatać. Czekaj, załatam. Czekaj, masz. A nie dam ci.
Posuń się.
Okej, już.
Okej.
A u góry to będą te. Jeszcze mam miejsce, to zrobimy ten. Arbuzy.
Okej.
Spoko. Czekaj, czekaj, czekaj. Czekaj. Ty już możesz... Czekaj. Bo nie, poczekaj.
A nie masz szyb już? Ja mogę dokończyć tam.
Ale co?
Tutaj o. Nie, nie starczyło ci? Tutaj dokończę.
Ej, nie, bo ja na razie tego nie robiłem.
A, dobra.
Czekaj, ja...
Rozwalam. Mogę rozwalać.
Rozwal lód, rozwal lód.
Okej, już.
To teraz sadź arbuzy.
Już tutaj mam arbuzy. 5 arbuzów mam. Na trzy użycia mam motykę. Idę zrobić diamentową motykę.
Ale na nagrywaniu będzie mi płynnie Minecraft chodził.
No.
Jak mi płynnie wchodzi? Tyle masz arbuzów?
No i tak, 5 miałem.
A. To teraz co możemy posadzić?
Marchewki? Bo mam 11.
A co ziemniaki.
Mamy ziemniaki?
To dobra, to posadź marchewki tam.
Dobra.
Marchewki posadź.
No okej.
A ja idę kończyć teraz tam. A, dach to zrobimy. Dach trzeba będzie postawić. Ze szkła normalnego. Spoko?
No okej.
Weź mi pomóż. Weź daj szyby.
Mam 31.
A to weź tu rzuć. Przynajmniej...
Czekaj, ja tutaj biję. O tu. O.
Bo ale spadną.
Pomogę ci. Nie.
A nie, to rzuć. Wszystkie. Jakie masz.
Okej. Już.
Odsuń się. Dobra, to my to szklarnię dokończymy poza odcinkami. To więc tak.
Tak.
Komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę. Ja Kacper, a ten Rodrik.
Rodrik, tak się ma.
No, na razie, cześć.
Na razie.